Tłusty czwartek to dzień, w którym porzucamy swoją dietę, swoje nawyki żywieniowe czy nawet liczenie kalorii. Krótko mówiąc, możemy pozwolić sobie na więcej. Wszystko dla chwili rozkoszy, chwili słodyczy. Dla tej pięknej chwili, znakomitej chwili wrocławianie są w stanie stać nawet w długich kolejkach.
Dlatego stałam, że są pączuszki świeżutkie, cieplutkie, właśnie mam gorące.
Bardzo często tutaj, że tak powiem, konsumuję te pączki, uważam, że są jedne z najlepszych, więc, ale chyba dzisiaj przesadziłam, bo godzinę stałam i akurat jeszcze się <laughs> skończyły, musiałam dodatkowe piętnaście, ale...
Taki zwyczaj jest i we Wrocławiu są bardzo dobre pączki.
Tłusty czwartek to dla cukierni dzień znakomity, mówi pan Martin z Family and Friends.
Asortyment trochę się zmniejsza, jeżeli chodzi o na przykład bułki słodkie bądź chleby, ale za to przychodzą pączki, więc to jest dzień, kiedy wszyscy wykluczają pieczywo, bułki bądź inne drożdżówki, tylko widzą pączki i na tym to wszystko się opiera. Wydaje mi się, że sprzedamy tysiąc pięćset, chociaż bym musiał je wszystkie zliczyć, a jakbym jeszcze liczył małe, a jeszcze jakbym liczył faworki i tak dalej, to by było dużo tych produktów. Chociaż mi się wydaje, że będzie tak z tysiąc osiemset wszystkich sprzedanych. Mam taką nadzieję.
Zjedzenie pączka w tłusty czwartek to piękna sprawa, choć jego słodki smak uświadamia nam, że życie czasami jest gorzkie jak kawa. Dariusz Nowakowski, Wrocławskie Fakty.